Lexus I S dwieście pięćdziesiąt to auto budzące emocje od pierwszego spotkania z nim. To samochód wyrafinowany, elegancki, a przy tym ze sportowym zacięciem. Ma potężne nadkola, osiemnastocalowe aluminiowe felgi, dynamiczną linię nadwozia, agresywny przód z licznymi przetłoczeniami na masce oraz charakterystyczną czarną atrapę grilla. To sprawia, że aż chce się usiąść za kierownicą. Ale kiedy już jesteśmy w środku, spotyka nas niemiła niespodzianka. Lexus, będący dość dużym samochodem, oferuje wewnątrz o wiele mniej miejsca niż mogłoby się wydawać. Wystarczy jednak nacisnąć przycisk Start, by negatywne odczucia zniknęły. Po zapaleniu silnika nie słychać jego pracy. To zasługa doskonale wyciszonej kabiny, a podczas jazdy, nawet na największych obrotach, do ucha dochodzi tylko delikatny, niezwykle przyjemny pomruk. Silnik V sześć o pojemności dwa i pół litra, dysponujący mocą dwustu ośmiu koni mechanicznych, sprawia, że jazda nie pozostawia wiele do życzenia. Świetnie sprawdza się też sześciostopniowa automatyczna skrzynia biegów z funkcją zmiany przełożeń za pomocą manetek przy kierownicy. W czasie jazdy błędy kierowcy redukuje innowacyjny system V D I M, skupiający w sobie stabilizację toru jazdy, system rozkładu siły hamowania oraz system doświetlania zakrętów podczas jazdy. I S dwieście pięćdziesiąt prowadzi się niemal idealnie, trzyma się drogi jak magnes. Jedynie przy ostrych zakrętach i dużej prędkości można delikatnie odczuć nadsterowność auta. W porównaniu z konkurencją B M W serii trzy i Mercedesem klasy C, Lexus wypada dość dobrze. Co prawda jest mniej dynamiczny, za to jakość wykonania i komfort wnętrza przewyższają niemieckich konkurentów. W dodatku jest o kilkadziesiąt tysięcy złotych tańszy, bo za najlepiej wyposażoną wersję, którą testowaliśmy, zapłacimy sto sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych, zaś najtańszy model kosztuje sto szesnaście tysięcy złotych. Bez wątpienia jest to auto dla osób ceniących dyskretny prestiż z odrobiną drapieżności.